Na to
Na górze są nadal. Kurwa, ktoś mnie napierdala w plecy.
Prawda?
Tak. Jeszcze internet 40 pierdolę.
Ładną emotkę to jeden w momencie. Pełna synchronizacja. W tamtej grze.
Lecą.
Jeden team tu jest, no. Tam gdzieś z tyłu. Już były te tiktaki.
Mam ten pistolet mamut.
Kurwa, jak mi...
Mało dziś było właśnie tiktaków dzisiaj.
Co jest z tym internetem?
Co jest z tym jebanym internetem, kurwa?
<laughs> Cholerny kabel mnie wkurwia.
Teraz będzie nienawiść dzwonił jak ten, kurwa, jak Jasper do Orange.
Nie, już były, nie ma jak. Muszą być nowe.
Proszę pani, nie działa mi internet.
Ja
Wchodzę na taką stronę.
Trzeba poczekać trochę.
będę musiał
Macie moje potki? Ja mam dużą. Tylko.
Albo wycofać jeszcze.
Ten laptop jest naprawdę dobry, kurwa. Taki gameplay. Szkoda, że na tym telefonie nie zagrałem. To było dobre.
Schować. Internet jebany.
O, tu są te zielone bohaterki.
Gdzie? U ciebie?
Tutaj, tutaj, na tej miejscówce widziałem.
Dobra, ja idę już.
Działa, działa.
Chcesz Tubson pistolet mamut? Tubson.
Co?
Nie można grać.
Chcesz pistolet mamut?
Ja mam, a nie, to no chcę. To jakiś kurwa, myślałem, że mamuta, to inny, nie ogarnąłem.
Dobra, to ci zostawiam.
O, teraz mam mamuta.
Dobra, to jednak go podniosę.
Strzelają. Tam nie ma psów.
O, tam jest, za tym jest.
Chujowy tam jest. Kurwa, myślałem, że nie wiem.
Na dachu jest chyba jedna. Na blisko mam.
W tym krzaku jest chyba. Tak, w tym krzaku jest to.
O, ale ma lotu. Ale ma lutu, patrz. No to też.
On cały czas się respią, te bohaterki.
Uciekł, ale ma minus 100, minus...
One wszystkie się zrespią i uciekają. Trzy.
Co za pizdeczki. Ale tu lutu nasrane.
Gdzie oni są?
Ta na Czarnobyl polecieli.
No, w tylu to jest.
Te skiny zielone na Czarnobylu są?
Dobra, biorę to ja.
Ta.
Dobra, wracamy. Oni lutu nie mają, oni lutu nie mają.
Tam gdzie jeszcze?
Go tera, go tera.
No, no.
Dobra, dobra.
No oni nic nie mają, nie powinni mieć.
O, grabli.
O, to może dasz, bo ja właśnie nie mam.
Grabli grablowski. No dobra, dam, bo gram na takim PC, że po chuju z tym grablerem podjeżdżanie.
O.
No, nikogo nie podjeżdżało?
<laughs>
Nic nie jest.
Ta, strzelają się tam, tuką się non stop.
Jeszcze grabel taki pełny, 10 ludzi. Nie jakieś resztki. To jest na blisko.
Leży jeden.
O, dżagi, dżagi.
Tu już są.
O.
Tu jest fotka duża.
Plecy, plecy są. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No,
To milion osób.
Nie zdążę.
O.
Musicie uciekać, żebyśmy się zrespili.
dobra, spokojnie.
Akurat ta zielona bohaterka mnie zabiła.
To nie jest to strefa jest.
Ja myślałem, że on bliżej jest. Się pomyliło, w chuj. Dalej tam siedzą. A oni się biją z jakimś teamem innym w ogóle tam.
On solo solo jest.
No, no, oni się biją, oni się biją.
On nikogo nie ma u góry, nikogo nie ma u góry.
Nie, muszę high ground jakiś
Oj. Kurwa. Oj, oj, oj.
Kurde, szukam jakichś potek.
Tu jest ten automat, to ci kupię ten. Masz fotki tutaj.
O, dzięki.
Dobra, ja mam takie echo mam.
Bota gram w tym meczu, nie?
Piękne.
No ja też zajebiste całkiem.
Oni cały czas siedzą w tym samym miejscu, non stop.
O, tu masz lód Tubson, tu masz lód Tubson, rewolwer i dużo innej broni na górze. Piętro wyżej. O, ty masz grablera teraz, czy nie?
O, dzięki.
To już masz już drugi raz.
No to dobrze.
Teraz go nie zmarnuj.
No teraz się nie dam.
Nie da się, nie da się Tubson.
No oni poważnie tam siedzą w tym samym miejscu.
No właśnie gościu do budynku mi uciekł.
Gdzie oni są teraz? Tam na górze? No tam o.
Na górze nadal.
Idę tam.
Dobra, umarł ten bohaterka.
No właśnie też tak spadłem.
Kurde, muszę trochę wyleczyć.
Ja mam tak i małe potki. Jak zejdziesz na dół, to cię podleczę.
Te pizdy jedne. O kurwa. Dwóch mam na sobie. Kurwa, już spadłem. Boże, to są kurwa, jaj.
No w ogóle muszę iść stąd.
Peaky Blander, to jest jakiś Twitch. Twitcha jakiś to. Peaky Blander. To jednego masz pod sobą, co?
Masz tuba. O kurwa, ale poleciał Czakjak.
A.
Tam na górę Czakjak poleciał do ciebie.
Gdzie?
Tam na górze rzucony jest, napingowany.
Kurwa. Tam chłopy są. No.
O, dostałem, od boku dostałem.
Wiem.
Na mnie, na mnie, na mnie jest minus 70. Co za kurwa gościu. A, żem kurwa tego czakjaga rzucił jak debil.
Dwóch mnie dojechał.
Ja uciekam, żeby się zrespili.
Uciekać.
A, uciekaj.
Kurwa,
Ja umarłem.
Na górze jest.
zabijmy ich w końcu. Oni cały czas to, nie wiem, się respią, żyją, respią, żyją.
Jak leciałem jetpackiem, dostałem tego, mamuta w głowę. Tego zielonego.
Ale mnie inny zabił, mi siedział taki gościu, co tam siedział i kampił. Więc za mnie nie zabija bohaterka.
No bo dobrze się nie robił.
No dawaj, znowu.
Tu jest, na górze.
Masz, wleciało ammo do shotguna z tego?
Na górze jest w budynku.
U nas.
Tam na górze, na górze.
Żelówka góry.
45.
A tu cały team jest w ogóle, serio.
Masz potkę, masz potkę. Masz potkę. Za tobą nienawiść, nienawiść, nienawiść.
Ja muszę tylko zemki nawalać.
Ja użyję, daję splaszę jeszcze.
Dobra.
Dostał 105.
No podjeżdżamy, dawaj.
Napierdalać się. Jedziemy go. Uciekł. Dostał.
Kurwa, ammo nie mam.
Kurwa, ktoś mnie napierdala cztery.
Tak. O, dostałem. Z tego komina, dostałem z komina. Podniesiecie mnie czy ślepić?
Chodźcie, poremy.
Czekaj, tu chłop leci tym jetpackiem, czy nie, kurwa, gdzieś.
Dawaj.
Ty, co jest?
To jakieś zbugowane.
Aha.
Strefa zapierdala.
Do strefy, do strefy. Ja mam splasha jakby co.
Kurwa, tam. Za drzewem.
Ja mam apteczki 5 WFO.
Zostało 25. Jack Paka. Kurwa, dostał. Podjeżdżają. Ja mam dwa ammo. Tak to
Ja ten bunkier stawiam.
Podjeżdża. Weźmiesz jakąś broń?
Na blisko 90, leży, leży.
Co on odwalił?
Nie mam nic, ja nie mam nic.
To jest drugi, to jest drugi. Chyba. Nie, nie ma już.
Kurwa, jakie mam lagi.
A już respów nie ma w ogóle.
To po broń. No nie ma, nie ma.
No.
Trzeba uważać.
Po broń za snajperem. O, co to jest? Rybę mam. Złotą.
O kurwa, ale som dostał.
Kurwa.
Teraz pytanie, co działa to?
No oni dobrze strzelają, Oj. Masz.
Nie idą.
Ogólnie nie wiem, czy można kominy chyba wlecieć. Z tego Czarnobyla.
Tak, da się.
Przerywa go.
One tak do góry lecą. Tam i potem lotnie masz.
Ale tam chyba można stanąć, czy nie?
Tak, na pewno
Góry.
Chyba da się, no, tak.
stać na górze. Tak, można.
To nie wiem, czy tu Steam już
To bo tam...
Dobra, i tak muszę podlecieć.
siedzi.
Najwyżej uciekniemy do dołu po prostu, no.
A oni tam na
Dawajcie.
No, wszyscy naraz musimy.
tej górze chyba są w ogóle.
Dobra, to ja solo podlecę.
Właśnie.
Tak, są te bohaterki jebane.
Chłop ma takiego skina ubranego i kampi, kurwa, na dachu.
Turniej
A ja
Jest na górze, hop.
tam.
dostaję, kurwa.
Ja pierdolę. Mam 15. I chuj, wyjebał.
Jeba te publiki.
Ktoś tam jest, Marcinek?
Podjeżdża?
No, zabiłem.
O.
Kurde,
Kurwa, ja bym...
Teraz spierdalamy. Masz apteczkę obok siebie.
O, widzę, widzę.
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Kurwa, podjechał. Skąd on mi wyjechał? A, w krzaku jest.
Kurwa, też nie żyję. Tu jest też ziutek.
W krzaku siedzi, ja pierdolę.
Dalej tu siedzi gościu. O, jeden spadł.
Ale gra z fiuta.
Jeden w krzaku tam jakiś zajebany.
O, to mi gość Twitcha mnie zabił.
A mam tu strefę w ogóle. A będą ten.
Dobra, Marcinek, dawaj może tego krzaka, trochę teraz my zagramy, jak nie powiem kto, ale kurwa, no nie ma gdzie się schować.
Ta.
Opcji nie ma za bardzo.
Dobra, ja idę sobie jeszcze białego jebańca ukroić w takim razie.
<laughs> Dobra.
Grać.
Siedzi tutaj, uważaj. Się patrzą na nas.
Gdzie? A, widzę, widzę.
W górze.
Leci.
Lecą chyba. A nie, to jakiś inny. Te bohaterki dalej siedzą u góry. Ja bym się na nich sfokusował najbardziej. A będą zaraz strefę.
No tu chłop jest za nami w ogóle. Jeden. Czerwony tam łazi gdzieś.
Dobra.
To oni tam się biją na górze.
Niech dalej tu siedzą.
Biją się na tym.
Zaraz strefy nie będą mieli. No leci to spami na nich.
W krzaku cały czas.
Dobrze, dostał jeden.
Obity. Podjeżdża was.
Tam o jeden. Plecy.
Nie mamy strefy tu później. Masz jakieś impulsy? Albo rzuć do strefy impulsami?
Kurwa.
Musimy lecieć.
Czekaj.
Wjeżdża was. Nice.
Daję impulsa. Kurwa, wyjebała się.
Co ty gadasz?
No w drugą stronę poleciałem.
Kurwa, muszę przeładować.
Nice.
Kurwa.
Zajebiście.
Tutaj u góry ostatni.
Wow.
Zabił jeden.
Właśnie wróciłem.
100 dolarów!
Zabił. Kurwa.
Właśnie wróciłem, kurwa, i coś takiego widzę, nie? Z białym jebańcem.